Bajki z bliska. Zapraszamy do wysłuchania bajki pod tytułem O emocjach, procesie starzenia, o tym, jak mamy ciało się zmienia. Tekst Magdalena Pawełoszek. Czyta Magdalena Kałużna. Zobaczyłam mamę, jak stała na stole. Sięgała pod sufit i ja stałam na dole. O, jesteś, Magdusiu. Spojrzała w mą stronę. Co robisz? Spytałam. Zawieszam zasłonę. Zobacz, jak to robię. Chwytam ją w te żabki i marszczę w ten sposób. Tworzą się zakładki. Tu zmarszczę, tam zmarszczę, by powstały fale. Kiedy tutaj skończę, to zaginam dalej. Tak się wykonuje ozdobne marszczenia. To wystrój pokoju całkowicie zmienia. Spytałam niepewnie. Czy one są szare? To mi się kojarzy z czymś, co jest już stare. Wyglądają, jakby były zakurzone. Wcale nie są ładne, takie pomarszczone. O co ci chodziło z tymi marszczeniami? Czy ty też masz taką zasłonę nad brwiami? Spojrzałam na mamę. Popadła w zadumę. Och, córciu, westchnęła. Zaczynam rozumieć. Okno zasłoniwszy, skryła nas przed światem. Chodź, rzekła z uśmiechem. Wypijmy herbatę. Rozumiem, że jakiś element wystroju wprawia cię w dyskomfort i stan niepokoju. Pokój urządzamy dla większej wygody, lecz ciebie uwiera aspekt mej urody. Gdy usiadłam z mamą przy kuchennym stole, musnęłam ją dłonią lekko po swym czole. Zobacz, to są zmarszczki. Linie biegną w poprzek. Widzę je codziennie. Jest mi z nimi dobrze. To są moje ścieżki. Jest ich coraz więcej. Wskazują, ile lat bije moje serce. Znaczą moją skórę, tworząc korytarze do pokojów moich lęków, zmagań, marzeń.
Był to bezpłatny fragment. Audiobook dostępny jest w sklepie internetowym w w w kropka bajki z bliska kropka p l, zakładka sklep. Zapraszamy.